Czy raka można odziedziczyć?
Nowotwory można odziedziczyć, aczkolwiek te, które są odziedziczone, to mniej więcej pięć do dziesięciu procent wszystkich nowotworów diagnozowanych w całej Unii Europejskiej rocznie. Czyli całkiem niewiele w porównaniu z tymi, które nabywamy w trakcie naszego życia. Nabywamy oczywiście mutacje, a w efekcie tych mutacji powstają nowotwory. Natomiast jeżeli chodzi o te dziedziczne, to będą przede wszystkim raki piersi, czyli wszelkie nowotwory właściwie związane z takimi genami jak B R C A jeden, B R C A dwa. Będą to również nowotwory jelita grubego i tutaj przede wszystkim zmutowany będzie gen o nazwie A P C, ale też niektóre raki tarczycy w mniejszym stopniu. Nowotwory dziedziczne to często również dziedziczne zespoły genetyczne. Jednym z takich najczęstszych i najistotniejszych będzie zespół Li-Fraumeni. Jest związany z niesamowicie ważnym genem, jeżeli chodzi o genetykę nowotworów, z genem T P pięćdziesiąt trzy. A zresztą samo białko P pięćdziesiąt trzy kodowane przez ten gen nazywane jest strażnikiem genomu, ponieważ w momencie, kiedy mamy poważne mutacje, mutacje patogenne w tym genie, mówimy o tym, że genom zaczyna nam się sypać, czyli te mutacje zaczynają się pojawiać właściwie jedna po drugiej. To też sprawia, że osoby, które mają, które chorują na zespół Li-Fraumeni, doświadczają bardzo wielu różnych nowotworów, a pierwsze pojawiają się już we wczesnym dzieciństwie. Na szczęście jest to bardzo rzadki zespół genetyczny. Występuje na terenie Unii Europejskiej szacunkowo mniej więcej u jednej na pięć do dwudziestu tysięcy osób. Nowotwory dziedziczne to również zespół Lyncha. Diagnozowanych rocznie jest bardzo niewiele przypadków tego zespołu, natomiast proszę pamiętać, że wiąże się on z zwiększonym ryzykiem zachorowania na bardzo wiele różnych nowotworów w trakcie życia osoby i genów zaangażowanych w zespół Lyncha, czy, czy takich, które, które w tej chwili są uznawane za należące do tego zespołu, jest całkiem sporo. Więc jeżeli mieliśmy w rodzinie jakieś nowotwory, zdecydowanie warto sprawę skonsultować z genetykiem i wybrać odpowiedni test, żeby się dowiedzieć, czy nasze ryzyko czasami nie jest zwiększone i co możemy z tym zrobić.